Jesteśmy już po treningu, dzisiaj niedziela. Zamiast do kościoła przyszliśmy na siłkę, zrobić konkretny trening, tak jak Wam mówiłem ostatnio. Dzisiaj klata i łapy. Zrobiliśmy ciężko, daliśmy z siebie naprawdę dużo, chociaż niektórzy byli po imprezie <laughs> i trochę nie dawali rady na początku, ale potem się też rozkręcili.
No ja byłem. <laughs>
Dzisiaj był z nami nasz kolega, klient z Tajwanu, Taylor. Także on, jak widzieliście, też dał z siebie wszystko. Twardy zawodnik, naprawdę, psycha twarda. Zrobiliśmy dzisiaj ciężką klatę. Na początku wyciskanie na skośnym hammerze, czyli takiej maszynie imitującej wyciskanie sztangielkami w skosie. Kilka serii, ostatnia z dropem. Następne ćwiczenie to dwa ćwiczenia w sumie łączone, w serii łączonej. Wyciskanie na poziomie ławce na maszynie Schmidta w super serii ze ściąganiem linek dolnych wyciągów. Tu zrobiliśmy znowu 4 serie, troszeczkę większa liczba ruchów, tak żeby bardziej dopompować klatę. I na końcu poszliśmy na maszynę znowu. Chcieliśmy zaakcentować dolną część klatki piersiowej, dlatego widzieliście, że robiliśmy na wyciskanie z biodrami mocno wysuniętymi do przodu, tak jakby wyciskanie wzdłuż tułowia. Doskonała maszyna, doskonale pompuje dolną część klaty, dlatego również często ją robimy. Później przeszliśmy do rąk, biceps, triceps. Tu zrobiliśmy oczywiście trening w super seriach. Najlepsza metoda, jeśli ktoś chce mocno dopompować ręce, to oczywiście super serie są świetne. Pierwsze ćwiczenie to wyprosty na wyciągu w super serii z uginaniem ramion na wyciągu. Kilka serii, trochę więcej powtórzeń, żeby dokrwić te mięśnie, żeby wstępnie je zmęczyć. Następnie przeszliśmy do wyciskania francuskiego jednorącz ze sztangielką, w super serii z uginaniem ze sztangielkami chwytem młotkowym. I na końcu dobiliśmy nasze zmęczone już łapy na maszynie imitującej pompki na poręczach w super serii z uginaniem ze sztangą łamaną na modlitewniku. Tyle na dzisiaj. Jutro oczywiście też jest dzień, trzeba też trenować, także bądźcie czujni, obserwujcie i jak oczywiście nie macie pomysłów, to możecie spokojnie ściągnąć coś od nas. Do zobaczenia.
Poniedziałek, co robimy jutro?
To będzie niespodzianka dla wszystkich, tak.
Niespodzianka. We wtorek nie, na pewno nie będą nogi. Na pewno nie będą nogi, a poniedziałek cała Polska ćwiczy klatę. Też nie będzie.
No, nie będzie klaty, bo dzisiaj była, dlatego właśnie dzisiaj zrobiliśmy klatę, żeby nie przedzierać się tutaj do sztang i tak dalej, bo wszyscy będą trenować klatę, więc dzisiaj była klata.
Też nie będzie. Będzie niespodzianka.
Jutro równie ciężki trening, na pewno
I we wtorek przyjeżdża chyba Piotrek. Chyba.
we wtorek będzie chyba Piotrek Piechowiak, także zrobimy nogi.
Zobaczymy.
Pokażemy chłopakowi, jak się trenuje nogi.
<laughs> Pozdrowienia.
No, pozdrowienia. <laughs> Okej.
Spoko. Dziękuję bardzo. Na razie.
Dzięki.
Trzymaj się. Hej.
Dzięki.